Po stu odcinkach tej serii oficjalnie stwierdzam, minecraftowe TikToki powinny być nielegalne. Ale póki jeszcze ich nie zakazali, ktoś musi je sprawdzać. Hej, halo, to ja zgłaszam się do ochotnika. Ty też możesz zgłosić się do ochotnika. Zostawienia suba jakimś dziwnym sposobem i napisania w komentarzu jakim. A najdziwniejsze z nich dostaną serduszko. Let's go! Chcecie mi powiedzieć, że w wioskach jest ukryte pomieszczenie, o którym nikt wcześniej nie wiedział? A dokładniej w tym domku na środku pustyni. Wydawać mi się mogło, że są dwa pomieszczenia, jedno na dole i drugie do góry, ale nie. Kryje się tam też trzeci sekretny pokój. I aby się do niego dostać, trzeba zniszczyć tylną ścianę i zanim powiecie mi, że to jest tylko fundament, to co w fundamencie robi pochodnia? Tak, całe życie żyliśmy w błędzie, przechodząc koło tego pomieszczenia i nie mając pojęcia, że istnieje. Pod warunkiem, że naprawdę istnieje. Dzień dobry, cóż za piękny, słoneczny dzień na środku pustyni. Idealny, żeby odkryć największą tajemnicę Minecrafta. Siema! Oto on, nasz główny podejrzany. I co, jest jedno pomieszczenie tutaj, drugie po schodkach do góry i finito, koniec, nic więcej nie ma. Żadnego wejścia dookoła, żadnych tajnych, ukrytych drabinek, nic a nic. No to zobaczmy, co kryje się za tą ścianą. Wow! To naprawdę jest ukryte pomieszczenie z pochodnią! Hejterzy i tak powiedzą, że to tylko fundamenty, a pochodnia jest po to, żeby moby się nie spawnowały, ale ja tam nie słucham hejterów. To jest tajne pomieszczenie, wykorzystywane do kontroli nad światem. TikTok prawdziwy. To jeszcze kryjecie wioski, tu jest jeszcze jakieś tajne... Dobra, tu są normalnie drzwi, nie- nieważne. Ruszamy dalej psuć Minecrafta, czas zgliczować portal! Jakiś czas temu istniał sposób, żeby zepsuć portal i zostawić tylko jedną jego część i w jeden dwadzieścia jeden ten sposób wrócił pod innym sposobem. Sposób wrócił pod innym sposobem. Dobra, nieważne, potrzebujemy grzyba, co nie? I, i portalu do Netheru. I tak jak grzyb potrafi zepsuć portal do Endu, potrafi również zepsuć portal do Netheru. Od teraz przynajmniej. I kiedy już to zrobimy, możemy całą resztę zniszczyć i zostawić sobie taki, takie piękne coś. <laughs> Nie wiem, no mnie to buja, nie? I, i działa przy okazji, jej! Dobra, na pewno jest milion ultra mądrych sposobów, jak to wykorzystać, ale, ale ja nie jestem ultra mądry, okej? Ja widzę portal, to chcę przejść do Netheru i to, to na tym się kończą moje zastosowania dla tego czegoś. Ale jeśli mogę wziąć blok grzybni, do tego grzybka i jakiś blok, żeby postawić go do góry i zepsuć dzięki temu Minecrafta, to to nie ukrywam, jest to kusząca propozycja. Dwie kratki nad portalem, blok jest potrzebny, taki jak ten tutaj, piękny. Teraz wsadzimy grzyba i go odpalamy, żeby się urósł. Jak się urośnie, to zniszczy nam portal, to może pójść nie tak, tak było też w TikToku. Typ powiedział, że jeśli za pierwszym razem pójdzie nie tak, to nie ma się co martwić, trzeba spróbować z drugiej strony. Więc to jeszcze nie jest tak, że to jeden wielki fake, let's go! Teraz wszystko stanie się jasne. Trzy, dwa, jeden, a, mamy to! Co jest naprawdę, portal się zepsuł i został tylko w kawałku. Ja mogę to całe teraz zniszczyć i zostawić na środku?
Tak! Nie mogę tylko ruszać tych dwóch bloków, po prawej i po lewej. Całej reszty możemy się pozbyć. A portal cały czas powinien działać! Ej, to jak on wygląda teraz po drugiej stronie? Normalnie. A jak wrócę, to się nie zepsuje? Pliska. O, nie! Aha, zgubiłem go. Dobra, jest! I nie, nie zepsuł się! Niech ktoś mądry w komentarzu powie, co można z tym mądrego zrobić, please. Tu dali hardcora na Bedrock Edition? Pewnie jestem jakiś zacofany i zrobili to pół roku temu, ale my nie o nowościach, tylko o glitchach. I to o takich bardzo poważnych. Bo okazuje się, że na Bedrock Edition możecie umrzeć na hardkorze i jednocześnie przeżyć. To nie ma totalnie sensu, bo hardcore polega na tym, że umieramy i tracimy wszystko, ale to Minecraft. Ale najpierw musimy umrzeć. Kiedy to zrobimy, jak najszybciej crashujemy grę, klikając Alt F cztery i ładujemy ponownie świat i co? Żyjemy cały czas, jakby nic się nie stało przed chwilą. Sęk tylko w tym, że musimy skraszować grę jak najszybciej, zanim pojawią się jeszcze guziki. I jak będę dostatecznie szybki i sprawny, wejdę z powrotem na świat i jak gdyby nigdy nic, nic się nie stało. Dobra, hardcore, nie możesz się odrodzić, jeśli zginiesz. Zobaczymy. Jak ja kocham takie wyzwania, w których jedyną rzeczą, którą muszę zrobić, to to, w czym jestem najlepszy, czyli umrzeć! A, a, aha. I co, jak umrę, to od razu Alt F cztery. Jestem gotowy, klawisze na Alt F cztery są. Lecimy z tym koksem i Alt F cztery! No dobrze, w porządku. Wydaje mi się, że wszystko zrobiłem idealnie, więc jak tylko wejdę na ten świat, powinienem nadal żyć i być kilka sekund przed skokiem i to na drzewie. Czy to jest prawda? <gasps> Co? Dobra, na drzewie to ja może nie jestem, ale to nie ma znaczenia. Żyję, to jest to drzewo, z niego skakałem i żyję, jest wszystko okej. A, życie jest piękne, nawet jeśli jest na hardkorze, na Bedrock Edition. Jeszcze raz i crash. Mam nadzieję, że to działa wielokrotnie, bo jak nie, to przypał. Wchodzimy. Żyję czy nie żyję? Żyję! <laughs> Żyję! Ale nie ma się co zbytnio cieszyć, to testy i pewnie to usuną za pięć dni. Ale czego na pewno nie usuną, to możliwości rysowania kryształami endu. To coś brzmi mocarnie i wygląda jeszcze lepiej. I wystarczy do tego prosta komenda w powtarzającym się command bloku i lecimy! Normalnie paint w Minecrafcie! Lubię rysować i lubię Minecrafta. Jedno z tych to kłamstwo, ale nie powiem które. Mam też command bloka i komendę, którą zaraz do niego wrzucę, którą pewnie widzę pierwszy raz na oczy i w życiu nie zrozumiem, co ona robi. Dobra, nie jest wcale taka skomplikowana. Tutaj to zmieniamy na powtarzający się, to na nie wymaga redstone'a. I teraz, gdy tylko kliknę gotowe, mój świat stanie się paintem! I prawdopodobnie też powodem, który zaraz skraszuje mój komputer, ale tam szczegóły. Co jest? To wygląda epicko! Czuję się, jakbym nie był w Minecrafcie, tylko w... w Paincie. Pff, nie wiem, czy da się narysować tym coś ładnego, ale próbuję, próbuję zrobić buźkę. Nieważne, nie było tematu! Ale działa i nawet buja. Gorzej, że jak już postawicie tego command blocka, to... O, o, udało się! <laughs> Po zarysowaniu połowy nieba zniszczyłem go i zostało! Co ja mam z tym teraz zrobić? Wspaniałe pytanie, ale wiecie, co jest jeszcze bardziej wspaniałe? Zakazane mechanizmy, to co tygryski lubią najbardziej. Diament, kamień i dispenser, do którego wkładamy splash potiona skierowanego w kierunku item frame'a z neterytowym mieczem, który jak klikniemy ten guzik, zmienia kolor na niebiesko-czerwony, czyli tak jakby dostawał efekty z tych potek albo Nie wiem, jak inaczej to wytłumaczyć. Ale co takiego niby mają potki do enchantów? Nie, to nie może być enchant, to nie, nawet nie wygląda jak enchant. To w takim razie, co to może być? Świetne pytanie, zapraszam na zajęcia z chemii rozszerzonej. Bo jak to nie jest chemia rozszerzona, to ja nie wiem, co innego może być chemią rozszerzoną. Diament, kamień, dispenser są! Od diamenta teraz musi iść redstone do góry i guzik, który będzie go aktywował. Zgadza się? Zgadza się! No to teraz nasz pacjent numer jeden, neterytowy mieczyk i lekarstwo, które na nim przetestujemy, czyli natychmiastowe leczenie dwa. Pan teraz powinien zmienić kolor na czerwony. Dokładnie po tej stronie, która jest fioletowa. Nie wiedziałem, że neterytowy miecz jest fioletowy, ale faktycznie trochę tak. Ale nie ma być fioletowy, tylko czerwony. Let's go! Halo? Halo? Jesteś czerwony? Je jesteś jakoś ba... Nie, wydaje mi się, że nadal jesteś taki fioletowy, jak byłeś. Ale mamy jeszcze potkę szybkości dwa. Niebieski będzie łatwiej zauważyć. Let's go! I co? I Gucio! Scam jeden i tyle w temacie. Pierwszy scam tego odcinka, to i tak niezły wynik. I oby przy okazji ostatni, bo wracamy na Bedrock Edition. A raczej powinienem w tym momencie powiedzieć już Bugrock Edition, bo przed nami kolejny bug. Jak pewnie wiecie, mając na łuku nieskończoność i strzelając zatrutymi strzałami, to i tak je tracimy. Logiczne, nie? W końcu zatrute strzały to zatrute strzały, a nie zwykłe strzały, ale jeśli włożymy je do lewej ręki, to nagle zaczniemy strzelać normalnymi strzałami i mało tego, nie stracimy ani jednej. I mało tego, podobno działa to też na odwrót, jeśli weźmiecie normalne strzały do lewej ręki, to zaczniecie je tracić, nawet jeśli macie nieskończoność. Ale nie będą już zatrute, to byłoby zbyt piękne. Dobra, ale po kolei, łuk poproszę z nieskończonością, dziękuję serdecznie. I po kilka strzał zwykłych i kilka z trucizną. Zacznijmy od zwykłych, jak je strzelamy, to wiadomo, z nieskończonością nie odbiera nam ani jednej. I dobrze zrozumiałem, że jeśli włożymy je do drugiej ręki i odpalimy teraz, to będzie nam je już odbierać? O, nie, cały czas zostają nieskończone. Tyle, że główną rzeczą, nad którą musimy się skupić, będzie strzała z trucizną. Bo jeśli strzelamy ją nawet mając nieskończoność na łuku, i tak wiadomo, będziemy ją tracić. Zgadza się? Zgadza się! Teraz włóżmy je do lewej ręki, strzelamy i zamiast strzelać trucizną, strzelę faktycznie normalnymi strzałami! Lol, a zabieramy je normalnie? Nie zabiera. Tyle ile było, tyle nadal jest. Ale mimo tego, że są zatrute, strzelam normalnymi. Fajny patent, jak macie na przykład tylko je w eku i nie chcielibyście ich stracić. I działa tak, jak pani z TikToka chciała. To był akurat pan. Papa! Wow, a co my tutaj mamy? Czy to odcinek po prawej stronie, gdzie sprawdziłem dziewięć błędów, których twórcy Minecrafta nie chcą usunąć? Możliwe, możliwe i jeszcze bardziej możliwe, że go jeszcze nie oglądałeś, więc klikaj właśnie teraz!